Witamy w siódmej części filmu z naszej podróży na Korsykę. W tej części będziemy zwiedzać rodzinne miasto Napoleona Bonaparte Ajaccio. Pokażemy Wam dom rodzinny Napoleona, jak i największy pomnik tego najbardziej znanego przywódcy Francji. No i oczywiście, jak zwykle na Korsyce, główną atrakcją będą korsykańskie drogi, które niezmiennie zachwycają i powodują, że nie masz ochoty zsiadać z motocykla. Zapraszamy do oglądania.
Wszystko gra. My startujemy, to nasz domek. To był najlepszy wybór podczas naszych wszystkich wakacji, ten domek. Naprawdę, że jest taka intymność, prywatność, bo nie jest tak jedno przy drugim. Druga sprawa jest taka, że motorek stoi centralnie pod oknem. I trzecia, najważniejsza, że naprawdę <clears throat> te wakacje myślałem, że nas dużo drożej wyniosą. Ale jednak uda się coś zaoszczędzić, bo co prawda ceny tutaj w sklepie są no nie najmniejsze, no ale mimo wszystko żeśmy zrobili zakupy nam za 107 euro, ale no wcześniej tu w sklepiku też zrobiłem za 50, ale pierwszy i ostatni raz po prostu przyjechaliśmy, nic nie mieliśmy ani do picia, ani do jedzenia, no to kupiliśmy, ale ceny są <clears throat> razy dwa tutaj, a w Auchan w markecie. No, bo właśnie chodzi o to, że tak jak mówię, zrobiliśmy te zakupy. No i nie musimy po tych knajpach chodzić, bo o, co ten będzie kombinował? Bo tutaj te knajpy to jest naprawdę trochę, trochę drogo. Ładne te korsykańskie miasteczka. O, korsykańskie miasteczka, ładne są. Cisza, spokój taki tutaj wszędzie. Popracowali od rana. Zaraz wezmą. O, ładnie. Kościółek, ale jakie kościółki malutkie. Popracują trochę i będą zaraz.
A tutaj jest. Zaraz będziemy mieli siestę i będzie wszystko pozamykane, to wody do picia nie kupicie. Znaczy, no nie, tylko oszołoma w tym inne to są czynne, ale cała reszta stacje benzynowe to jest to największe tylko czynne, a reszta wszystko jest zamknięte do 16. Ten sklepik koło nas jest chyba do 12. Potem dopiero o 16 się wyjmie. Ulala, i to wszystko tylko dla nas i dla paru kolarzy. I od czasu do czasu z przeciwka jakieś auto jedzie. Także ulala, jest pięknie. Tutaj lepiej się w zakręt zmieścić. A jeszcze za wcześnie, żeby stawać, nie? Ulala, ulala, co tu zobaczymy, co to jest. Dobra, bo ja nic nie rozumiem, o co chodzi, to i tak jedziemy. O, przestrzelone tablice, tutaj to już normalne, ale kurczę, ale kosy. No nie, ja to idę. Wybiorę jakąś drogę, to kurwa, tylko że ja nic tu nie widzę. O, teraz. A, bo nie założyłem tych założone okulary. Nic tam nie jedzie, to się we dwóch możemy nie zmieścić. No coś pięknego. Tu jest wszystko. Szybkie te zakręty. Nawroty. Kurde, gdzie nie pojedziesz, na którą drogę, masz wszystko. Wyjeżdżasz na zakupy do sklepu i jak jesteś ścigaczem, to masz odwagi tyle. Możesz tam część po tych górkach wziąć, nie? A że nam się już kości nie zrastają jak kiedyś, to my tego nie będziemy robić. Znowu będzie nawroteczka zaraz. No, tutaj chłodniej troszkę. Nic tam nie jedzie. Za Ciężarówka nie jest. Coś pięknego. Ojej, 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 ojej. Uuu, naprawdę. Czyli to Ajaccio nie będzie dzisiaj główną atrakcją tego dnia. Jeszcze trzeba będzie wrócić. Do Ajaccio! Ajaccio! Jeszcze nam zostało godzina. Zajebiaszcze tutaj jest. Wszystkie te drogi to są po prostu serpentyny takie, że ratunku. Zobaczcie, co się dzieje. Dobra. Ja pierdolę. No. Coś piątka, kurwa. Dobra, dobra. I tutaj się składamy. Idziemy zobaczyć chałupę Napoleona. Tam sprzęcik zostawiliśmy. Tak stoi, żeby tam nikt nie puknął w niego, bo one tak jeżdżą. Tu naprawdę tak jakby 3, 7 żyć mieli, tak jeżdżą wszyscy, nie?
Tu już trochę za tłoczno, nie?
No. O, tu patrz, jest parking też dla motocykli. No kurde, i w cieniu.
Uff. No ładne miasteczko. Ale droga do niego najładniejsza. Nie, Gosia, podobała ci się droga? No fajnie, nie? Takie długie zakręty. No ale tam w górach były dosyć takie, parę było takich nawrotek dużo. Znaczy, no nie parę, to dużo było.
Ale bardziej mi się podobała dzisiejsza.
To bardziej dzisiejsza niż przedwczorajsza. No mi się dzisiejsza też podobała, bo tutaj tak naprawdę, jeśli chodzi o jazdę motocyklem, jest wszystko i takie szybkie, długie łuki i w tych górach nawroty i naprawdę, że jest tutaj gdzie motocyklem powariować.
O, jak fajnie.
Fajnie wieje, nie? Gdzie ten Bonaparte?
Ajaccio miasto i gmina we Francji, stolica Korsyki i departamentu Korsyka Południowa, położona na zachodnim wybrzeżu wyspy, nad Morzem Śródziemnym.
Chodź, skarbie, idziemy.
Niewielki port handlowy oraz porty, rybacki głównie połów sardynek, promowy linie do Marsylii, Toulonu i Nicei i jachtowy.
No, naokoło nas poprowadziła.
Stocznia. Około 1 kilometra na wschód od miasta znajduje się port lotniczy Ajaccio Campo de Loro, ośrodek turystyczny i uzdrowisko klimatyczne.
Tutaj jest.
Ważniejsze zabytki: katedra z XIV wieku, kościół Saint-Erasme z XVII wieku, cytadela z XVI wieku, dom rodzinny cesarza Napoleona I, który tu urodził się 15 sierpnia 1769. Napoleon Bonaparte, człowiek, o którym historia nie zapomni. Cesarz Francuzów, który w dzieciństwie był obiektem drwin kolegów, stał się najpotężniejszą osobą na Starym Kontynencie. Los wielokrotnie był dla niego łaskawy. Jego biografia obfituje w szczęśliwe przypadki, ciekawostki poświęcone osobie Napoleona, zwłaszcza jeśli chodzi o jego wzrost, powtarzane są do dzisiaj. Bez wątpienia jeden z największych dowódców w historii. W końcu o okresie jego rządów mówi się epoka napoleońska. Ajaccio jest również siedzibą francuskiego klubu piłki nożnej AC Ajaccio. Według danych na rok 2018 gminę zamieszkiwało 71 tysięcy osób, a gęstość zaludnienia wynosiła 884 osoby na kilometr kwadratowy.
No, Lusia ma zdjęcie z Napoleonem.
A tam powinieneś coś wrzucić.
Co?
I to za free.
The free. Dlatego masz. <laughs>
Wiem, że ty to jesteś.
O, chcesz czapkę? Zobacz.
Przestań.
A co ci jest?
Niewygodnie.
Niewygodnie?
Merci, messieurs, dames, bonne journée, rentrez bien.
No.
Ale jak będziemy wracać, to musimy wjechać do jakiegoś sklepu, nie?
No, to co? Chcesz piwo?
Bo dzisiaj to musi być zimne piwo.
<laughs> Ja wiem, co robię, ja się dlatego tak ciągam po tych wszystkich miejscach.
Tylko zimne.
O, jaka ładna Honda, kurde, ale utrzymana.
No taką jak... Ale to nie jest ta oryginalna.
Nie, to jest stary motor, to jest 90. Ale zobacz, jak to jest utrzymane. Zobaczcie, przecież to wygląda jak nóweczka. O, niektórzy Francuzi mają ficia na punkcie tych motocykli. No to jest jak nówka. Chodź, Małgorzata, w tą stronę pójdziemy. Idziemy teraz pod pomnik Napoleona. Ponoć największy na świecie. Czy po drugiej stronie gdzieś. Plaża fajna. I zobaczcie, że tutaj nie ma tak ludzi na tych plażach, nie? Kurczę, u nas to jesteśmy przyzwyczajeni, że trzeba, jak na ten Bałtyk się jedzie, to iść <laughs> o 10 rano, żeby sobie miejsce zająć. No, nawigacja mi psikusa zrobiła, szukamy tego pomnika Napoleona, takiego największy na świecie ponoć. I się pytam pani, i to takiej, nie jakiejś starszej, no myślę, że około 40. Jak dojść do tego pomnika, a pani czystą angielszczyzną mówi do mnie tak. I ręką machnęła. <laughs> Także Nie mówią. Francuzi nie mówią po angielsku. Może młodzież w szkole się uczy, nie wiem, co oni tu mają też obowiązkowy ten angielski. I w końcu doszliśmy do monumentu, pomnika Napoleona. Ojej, ale ukrop jest niemożliwy. Jeszcze trzeba do motocykla wrócić kawał drogi. Fajnie to. Tak, nie mało widać emigrantów. Korsyka się broni chyba przed nimi, bo wiedzą, że jak tu się nazjeżdża ich za dużo, to im turyści nie będą przyjeżdżać. A nie widać ich dużo. Na górę?
Nie? Ja już jedno zdjęcie.
<laughs> Dobra. A, chodź tutaj, musi jakoś bokiem trzeba iść. Musi wieczorem ładnie wyglądać, bo widać oświetlone wszystko. Ojej, ale patelnia, co?
No.
O ja pierdykam. Dobra. Tam jest sport, no.
Tak? A. A ty wiesz, że taki można na romantyczną kolację wynająć?
Wiesz, że ja...
Słuchaj, 30 lat.
No i co?
Jedna taka kolacja.
<laughs> I byłby I byłby roz.
Należy by się.
Zobacz, znowu coś się pali.
O no.
A jak jechaliśmy teraz, to się palił samochód.
Ej, ale naprawdę.
Podoba ci się?
Ty, trzy piętra są.
Co?
Trzy piętra.
A jak ma być? Ma luzem pływać?
Trzy piętra, a i co luzem?
A, trzy piętra, jakby przypięta, zrozumiałem.
Trzy piętra. Nie.
Ale się coś pali, Gosia, zobacz. Ty, zobacz,
Ojej, ja no.
żeby drogi nie były pozamykane. Skarbie, i teraz powiedz tak, jak ci się podoba? Powiedz, jak ci się podoba?
Gorąco.
Gorąco.
Gorąco. Ale liczysz na coś mądrego?
No tak, jakiś taki konstruktywną jakąś opinię o mieście.
Zajebiście gorąco.
<laughs> No, jak już wszystko wiecie, Lusia wytłumaczyła wam. O, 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 o.
Także pasy to też tutaj rzecz umowna. Właśnie pani się nam zatrzymała, a drugim pasem poszedł. Dziwny jakiś. Nawet nie spojrzał. To nas tak wszędzie sztorcują mandaty za byle co, za pasy, za to. Kurczę, my tu jak teraz jeździmy tyle czasu, nawet raz żeśmy nie widzieli policji, nie?
Ale tutaj stoją.
Nawet. No to w takim mieście to muszą stać, Gosia. Ale widziałaś gdzieś z radarem, żeby stali czy coś? No nie, nie stoją. U nas na każdym kroku polują. No i oczywiście dla mnie tym numerem jeden polowań policji to jest Austria, bo tam to już w ogóle jest. O, ale
Nie, są też parkomaty, zobacz.
no, ale to, no nie wiem, no mam nadzieję, że motocyklów nie obowiązuje, bo się pytałem gościa, mówił, że nie. Także zaraz zobaczymy, czy Tiger stoi, czy pojechał gdzieś na lawecie. Te piękności stoją tutaj.
Tak, jak? Nie.
<laughs> Stoją same, zostawiłem na tyle czasu. Uuu, zobaczcie, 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 zobaczcie. Tak tutaj jeżdżą właśnie. O, kask zostawiam na tym przypięty. Nawet się namyślałem, czy nie kupić nowego, ale ten zostawiam, się nie boję, że ukradną, bo to nikt się nie połaszczy na niego.
Ej,
Na razie jeszcze ten rok posłuży, na przyszły trzeba będzie kupić nowy, bo już się trochę tak wyrobił za bardzo. Ho, ho, ho. <laughs> O, widzę, że tobie się też podoba.
Dziękujemy za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że film się spodobał i zapraszam na kolejną ósmą część, a zarazem ostatnią, w której wracamy do domu przez Gardę, Austrię, Muzeum Arnolda Schwarzeneggera.